Dzień dobry, dzień dobry, właściwie dobry wieczór. Już się ściemnia w lesie, a dzisiaj porozmawiamy o tym, jakim właściwie tempem biegać. Zostańcie do końca, a będzie bonus dla wszystkich początkujących biegaczy. Tak więc dzisiaj porozmawiamy sobie o podstawowej rzeczy tak naprawdę w bieganiu. Jakim tempem biegać? Tak naprawdę można to skwitować jednym zdaniem. Biegamy takim tempem, abyśmy się czuli na tą chwilę komfortowo, jeśli zaczynamy bieganie. Tak więc jest to tempo, które jest to oczywiście trucht. Truchcik, truchtamy sobie, ale jest to takie tempo, gdzie normalnie wychodzimy na przykład na bieganie lub trening ze znajomym lub ze znajomą i możemy normalnie wypowiadać zdania, konwersacje prowadzić. Takie właśnie tempo. Na początek na pewno nie martwcie się, z biegiem czasu to będzie coraz szybsze, ale na to przyjdzie wszystko czas. Na początek jest to takie tempo, aby właśnie móc konwersować, jak to się mówi. Może nie po polskiemu, ale tak, żeby móc nawiązać konwersację, rozmawiać ze znajomym, znajomą, a nawet sam do siebie można sobie porozmawiać tak, jak ja teraz do telefonu, nagrywając Wam materiał. I daję Wam słowo, że takie tempo będzie na początek dla Was idealne. Tak więc wdrażajcie to, dajcie znać, czy już macie za sobą treningi. A teraz na koniec, tak jak obiecałem, bonus, czyli bonus dla początkujących biegaczy. To znaczy, nie czuję, że rymuję. Bonus jest taki, że właśnie podaję Wam trening. Trening jeszcze, jeśli się nie zmobilizowaliście do biegania, do aktywności, postanowienia noworoczne już może odeszły w zapomnienie. Motywacja także. Największą motywacją, pamiętajcie, jesteście Wy sami i musicie znaleźć ten właściwy motyw przewodni, tak żeby, tak jak już było mówione, być każdego dnia lepszym, rozwijać się, a trening, bieganie, aktywność fizyczna to jest przede wszystkim Dla naszego ciała, dla naszego zdrowia, bo kto nie zadba o nasze zdrowie, tak jak my sami. No i ten podstawowy trening to będzie 30 minut łącznego treningu. Jeżeli zaczynamy, to jest dopiero początek, ale na początku właśnie 30 minut całego treningu przez, myślę, miesiąc, półtora. I w tych 30 minutach robimy sobie dwie takie sesje. Dwie sesje, czyli jedna sesja biegowa i jedna marszowa. W ciągu tych 30 minut i będzie tak, że to jest sesja biegowa, czyli zaczynamy minuta takiego truchtu, treningu, tak jak właśnie mówiłem, w takim tempie konwersacyjnym i wtedy po minucie przechodzimy w szybki marsz, tak jak ja teraz sobie idę, nie tak na spacerku, tylko szybki, żwawy marsz na półtorej minuty. I tak, minuta biegu, takiego joggingu na półtorej minuty marszu. Wiadomo, zegarek się przyda jak najbardziej. I pamiętajcie, cały trening trwa 30-35 minut. Tak więc wdrażajcie to, dajcie znać, jak Wam idzie. Myślę, że spokojnie miesiąc, półtora, jeżeli zaczynacie biegać, to ten trening będzie dla Was idealny. Ja już po swoim treningu, dzisiaj moje biodra siadły strasznie, prawie 11 km, ale powiem Wam szczerze, że w lesie jest fajnie wszystko, bo jest śnieg ubity, ale na chodnikach, przy posesjach, na kilkanaście posesji jedna tylko była odśnieżona. To jest po prostu masakra. No nic, kończymy, trzymajcie się, wdrażajcie trening w takiej naturze lasu. Trzymajcie się, pa pa.